Co jest dowodem zbrodni Balladyny, w jakich okolicznościach?
Wszystko to, o czym nie mam zielonego, najmniejszego pojęcia.
Co mogła symbolizować krew Aliny? Miała miesiączkę? Nie. O tym Słowacki nie wspomina.
W sumie to nie byłem skupiony na tym teście, tylko żeby przesunąć trochę ławkę w stronę Marcina, żeby być bliżej, ale później mówię, kurde, w sumie Marcin to też tak nie za bardzo chodził na te lekcje, nie uważał, także może to być niekoniecznie dobry ruch, więc postanowiłem cofać się.
Test był trudniejszy niż się spodziewałem. Pytania z polskiego i geografii były takie obszerne.
Który z najbliższych żeglarzy odkrył drogę morską do Indii, opływając Afrykę?
Vasco da Gama to chyba krążył pierwszy całą kulę ziemską. Strzelałbym, że Magellan.
Wstyd się przyznać, bo kucharz powinien wiedzieć. Ja mam zawsze problem, czy masło jest nasycone, czy nienasycone, czy oliwa jest nasycona, czy nienasycona. Strzeliłem, że masło jest nasycone.
Prędkość dźwięku w powietrzu.
O kurwa, co to jest?
Pytanie z fizyki dotyczące dźwięków, których nie słyszymy. Ja nie wiem, jak to się nazywa coś, czego ja nie słyszę, jak ja tego nie słyszę, no.
Na schemat komórki bakteryjnej cytoplazmę oznaczoną literą.
Moim zdaniem B.
Rozalia. Chciałbym wręczyć ci ostrzeżenie.
Dobrze, przyjmuję.